CałeŻycieWszkole, witam serdecznie. Zachęcam Was do treningu mentalnego. Tym razem jest to metoda Schultza. Metoda Schultza polega na autosugestii. Również skupiamy się na swoim oddechu, ale w tym przypadku nie rozluźniamy i nie napinamy mięśni, tylko skupiamy się i koncentrujemy na poleceniach. Są to ćwiczenia polegające na skoncentrowaniu uwagi na swoje ciało. Schultz nazywał to również skoncentrowanym odprężeniem. Jest to połączenie odprężenia fizycznego i psychicznego, czyli zarówno odpoczywa organizm, jak i nasza sfera mentalna. My w codziennym życiu możemy sobie przeprowadzać takie treningi, będąc w domu, mając chwilę przerwy w pracy, po których mamy nową energię, jesteśmy wypoczęci i odprężeni. Zapraszam na trening psychoregulacyjny metodą Schultza. Ułóż się w wygodnej pozycji na plecach, na materacu, na łóżku, tak aby Twoje ręce były wzdłuż tułowia, dłonie oparte na materac, nogi wyprostowane. Ułóż swobodnie głowę na poduszce, na łóżku. Ułóż się w takiej wygodnej pozycji, aby Twoje ciało mogło za chwilę doznać uczucia pełnego relaksu i rozluźnienia. Zamknij oczy. Pozwól, aby mój głos stał się Twoim głosem. Gdy policzę od dziesięciu do jednego, Twoje myśli nie będą skupione na niczym innym niż Twój własny oddech. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ogranicz swoją uwagę do spokojnego oddychania i zauważ, co czujesz w trakcie wdechu i wydechu.
W myślach wydawaj sobie następujące polecenia. Czuję ogarniający mnie spokój. Zaczynam się rozluźniać. Skupiam uwagę na sobie. Delektuję się ciszą. Uśmiecham się wewnątrz siebie. Czuję ogarniający mnie spokój. Zaczynam się rozluźniać. Skupiam uwagę na sobie. Delektuję się ciszą. Uśmiecham się wewnątrz siebie. Przenieś uwagę na swoją prawą rękę i powiedz sobie: moja prawa ręka jest przyjemnie ciężka. Staje się coraz cięższa. Jest tak ciężka, że nie mogę już nią poruszać. Jest przyjemnie ciepła i rozluźniona. Moja prawa ręka jest przyjemnie ciężka. Staje się coraz cięższa. Jest tak ciężka, że nie mogę już nią poruszać. Jest przyjemnie ciepła i rozluźniona. Przenieś uwagę na swoją lewą rękę i powiedz sobie: moja lewa ręka jest przyjemnie ciężka. Staje się coraz cięższa. Jest tak ciężka, że nie mogę już nią poruszać. Jest przyjemnie ciepła i rozluźniona. Moja lewa ręka jest przyjemnie ciężka. Staje się coraz cięższa. Jest tak ciężka, że nie mogę już nią poruszać. Jest przyjemnie ciepła i rozluźniona.
Przenieś uwagę na swoją prawą nogę i powiedz sobie: moja prawa noga jest przyjemnie ciężka. Staje się coraz cięższa. Jest tak ciężka, że nie mogę już nią poruszać. Jest przyjemnie ciepła i rozluźniona. Moja prawa noga jest przyjemnie ciężka. Staje się coraz cięższa. Jest tak ciężka, że nie mogę już nią poruszać. Jest przyjemnie ciepła i rozluźniona. Przenieś uwagę na swoją lewą nogę i powiedz sobie: moja lewa noga jest przyjemnie ciężka. Staje się coraz cięższa. Jest tak ciężka, że nie mogę już nią poruszać. Jest przyjemnie ciepła i rozluźniona. Moja lewa noga jest przyjemnie ciężka. Staje się coraz cięższa. Jest tak ciężka, że nie mogę już nią poruszać. Jest przyjemnie ciepła i rozluźniona. Przenieś swoją uwagę na swój brzuch i powiedz sobie: mój brzuch jest przyjemnie ciężki. Staje się coraz cięższy. Jest tak ciężki, że nie mogę już nim poruszać. Jest przyjemnie ciepły i rozluźniony. Mój brzuch jest przyjemnie ciężki. Staje się coraz cięższy. Jest tak ciężki, że nie mogę już nim poruszyć. Jest przyjemnie ciepły i rozluźniony.
Przenieś uwagę na swoje biodra i miednicę. Powiedz sobie: moje biodra i miednica są przyjemne, przyjemnie ciężkie. Stają się coraz cięższe. Są tak ciężkie, że nie mogę już nimi poruszać. Są przyjemnie ciepłe i rozluźnione. Moje biodra i miednica są przyjemnie ciężkie. Stają się coraz cięższe. Są tak ciężkie, że nie mogę już nimi poruszać. Są przyjemnie ciepłe i rozluźnione. Przenieś uwagę na swoją głowę. Powiedz sobie: Moje gł- moja głowa jest przyjemnie ciężka. Staje się coraz cięższa. Jest tak ciężka, że nie mogę już nią poruszać. Jest przyjemnie ciepła i rozluźniona. Moja głowa jest przyjemnie ciężka. Staje się coraz cięższa. Jest tak ciężka, że nie mogę już nią poruszać. Jest przyjemnie ciepła i rozluźniona. Przenieś uwagę na swoje mięśnie twarzy i powiedz sobie: moje mięśnie twarzy są przyjemnie ciężkie. Stają się coraz cięższe. Są tak ciężkie, że nie mogę już nimi poruszać. Są przyjemnie ciepłe i rozluźnione.
Moje mięśnie twarzy są przyjemnie ciężkie. Stają się coraz cięższe. Są tak ciężkie, że nie mogę już nimi poruszać. Są przyjemne, ciepłe i rozluźnione. Przenieś uwagę na swoje całe ciało i powiedz sobie: moje ciało jest przyjemnie ciężkie. Staje się coraz cięższe. Jest tak ciężkie, że nie mogę już nim poruszać. Jest przyjemnie ciepłe i rozluźnione. Moje całe ciało jest przyjemnie ciężkie. Staje się coraz cięższe. Jest tak ciężkie, że nie mogę już nim poruszać. Jest przyjemnie ciepłe i rozluźnione. Jesteś w pełni rozluźniony. Wszystkie partie ciała są rozluźnione. Uspokój swój umysł. Powiedz sobie: kiedy wdycham powietrze, napełnia mnie ciepło i radość. Kiedy wdycham powietrze, napełnia mnie ciepło i radość. Kiedy wydycham powietrze, otwieram serce i umysł. Kiedy wydycham powietrze, otwieram serce i umysł. Uczucia i myśli swobodnie przepływają. Uczucia i myśli swobodnie przepływają. Napełnia mnie wewnętrzna harmonia i spokój. Napełnia mnie wewnętrzna harmonia i spokój.
Mój umysł jest spokojny i wyciszony. Nie myślę o tym, co mnie otacza. Mój umysł jest spokojny i wyciszony. Nie myślę o tym, co mnie otacza. Staraj się o niczym nie myśleć. Poczuj, że twoje ciało i umysł to jedność. Ciesz się tym uczuciem. Powiedz sobie: jestem wypoczęty. Jestem wypoczęty. Jestem zregenerowany. Jestem zregenerowany. Czuję, jak życiowa energia zaczyna we mnie krążyć. Czuję, jak życiowa energia zaczyna we mnie krążyć. Moje ciało jest ożywione, zrelaksowane i radosne. Moje ciało jest ożywione, zrelaksowane i radosne. Czuję się pełny energii i gotowy do działania. Czuję się pełen energii i gotowy do działania. Kontynuuj spokojne, głębokie oddechy, pogłębiając się w stanie rozluźnienia i odpoczynku.
Gdy policzę od jednego do dziesięciu, otworzysz swoje oczy, spojrzysz w prawo, w lewo i jeszcze raz w prawo, po czym powoli podniesiesz swoje ciało i przejdziesz do siedzenia. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Otwórz swoje oczy, spójrz w prawo, w lewo i jeszcze raz w prawo, po czym powoli podnieś swoje ciało i przejdź do siedzenia. Będąc w pełni zrelaksowanym, wypoczętym, przejdź do swoich dalszych codziennych obowiązków. Przejdź do swoich obowiązków z tą pozytywną energią, którą wdychasz za każdym razem. Jeżeli podobał Wam się ten filmik i chcielibyście więcej treningów mentalnych, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i może w przyszłości będzie więcej tego rodzaju filmików. Zostań w domu, trening w domu, trening mentalny w domu. Całe życie w szkole.